O przedstawienie propozycji zagospodarowania terenu na wzniesieniu Grodzisko poproszę pana doktora inżyniera Grzegorza Augustyna i pana Marka Brodę w wystąpieniu Przyszłość i przeszłość, propozycje rewitalizacji i wykorzystania miejsca Góra Grodzisko. Panowie są autorami ścieżki dydaktycznej w podziemiach olkuskiego rynku, która została ostatnio doceniona nagrodą Małopolskiej Organizacji Turystycznej czy Polskiej Organizacji Turystycznej?
Polskiej.
Polskiej Organizacji Turystycznej, więc tutaj ta koncepcja także będzie i najwyższych lotów.
No i teraz mi głos odebrało. <laughs> Powiem jeszcze raz, dzień dobry Państwu. Nasze wystąpienie będzie podzielone na role. Zacznę ja, potem kolega Grzegorz i pozwolę sobie na końcu jeszcze zabrać głos. Proszę Państwa, nie będziemy się wdawali w dyskusję na temat funkcji tego obiektu. Tak jak koledzy przedmówcy mówili, jest tutaj wiele niewiadomych i wiele znaków zapytania. Jednakże ta forma i ten kształt wskazują na jedną rzecz. Obszar ten musiał kiedyś w przeszłości pełnić bardzo istotną funkcję w życiu lokalnej społeczności. Jak dużej? Trudno określić, ale z ilości pracy wykonanej na tym terenie, z jakości tej pracy, jak dowiodły badania archeologiczne, skromne, bo skromne, ale jednak, wskazuje to na to, iż ten punkt dla społeczności zamieszkujące tereny dzisiejszego Jaworzna i okolic musiał pełnić bardzo ważną i istotną funkcję. Czyli musiał funkcjonować ich w codziennym życiu, gdyż w przeciwnym wypadku tak ogromnej pracy by nie wykonywano na takim terenie. Kształt tego miejsca, jego charakter, jego usytuowanie wskazuje na to, że trzeba by myśleć nad przywróceniem jego funkcji społecznej. Nie mówię o funkcji obronnej, czy funkcji kultowej, czy innej, ale funkcji społecznej. Czyli przywrócić go do funkcjonowania w społeczeństwie, a jego najlepszą formą przywrócenia do funkcjonowania w społeczeństwie jest ponowne udostępnienie. Doprowadzenie do tego, żeby to miejsce znowu funkcjonowało w społeczności lokalnej, ale i nie tylko, w społeczności ogólnopolskiej. W jakim kierunku poszło nasze myślenie? Ukształtowanie tego miejsca, jego charakter, jego struktury wskazują na to, że ogromna ilość osób wykonała ogromną pracę. W związku z powyższym spędzali na tym miejscu dużo czasu i to miejsce musiało pełnić taką funkcję grupującą tych ludzi. My poszliśmy w kierunku rekreacyjnym, czyli w taką formę, aby przywrócić to miejsce funkcjonowaniu codziennemu jako miejsce rekreacji, miejsce odpoczynku, miejsce, w którym można by aktywnie spędzać czas, ale również w tym miejscu można by zorganizować różnego rodzaju działalność od zajęć edukacyjnych przez indywidualne pobyty rekreacyjne do plenerowych różnego rodzaju rozwiązań. I dlatego poszliśmy w kierunku zastosowania takich rozwiązań, które nie ingerując całkowicie w strukturę miejsca, bo zależy nam na tym, żeby teren nie został ruszony i aby badania archeologiczne nie miały przeszkód w jego funkcjonowaniu, przeszliśmy do formy parku edukacyjno-rekreacyjnego, gdzie chcielibyśmy połączyć ze sobą trzy elementy bazowe, czyli kulturowo-historyczną kwestię, kwestię szeroko rozumianą przyrodniczą, od przyrody nieożywionej po przyrodę ożywioną, aż do jego funkcji społecznej. Jak to zrobić? Proponujemy doprowadzić do takiej sytuacji, aby cały system działań, jakie tam były prowadzone, składał się z trzech elementów. Pierwsze, połączenie ponowne tego obszaru z okolicznymi obszarami funkcjonalnymi, czyli strefami zamieszkałymi. Przy analizie zdjęć rysuje się bardzo prosty układ dostępu do wzgórza. Przepraszam, czy tu jest jakiś wskaźnik?
Środkowa kresetka taka czerwona.
O. Rysuje się naturalny układ, gdzie mamy dostęp jedną drogą od kierunku północnego, następny dobry dostęp jest od strony południowej i od strony wschodniej. To pozwala nam jakby zaproponować działania trzyetapowe, czyli dojście do terenu grodziska. Grodzisko jest położone na jednej działce geodezyjnej o jednym numerze, otoczone istniejącą formą jakiejś drogi terenowej. W związku z powyższym byłaby to sytuacja tego typu, że znaki graficzne prowadziłyby nas od terenów zabudowanych do tej ścieżki okalającej górę Grodzisko. Byłaby droga pieszo-rowerowa dla aktywności fizycznej, ale i nie tylko, a punkty wejściowe przy terenach zabudowanych i punkty, w których spinałoby się to z tym terenem okalającym Grodzisko, byłyby też punktami rekreacyjnymi, rekreacyjno-wypoczynkowymi, zaprojektowanymi w ten sposób, że mogłyby pełnić funkcję przystankową jako miejsce, w którym można usiąść, coś skonsumować lub nawet uzyskać jakąś wiedzę, informację, albo pozostawić rower w trakcie dalszego funkcjonowania. Drugi obszar działań to są centralne i wschodnie partie wzgórza, czyli te nie obejmujące jeszcze założenia samego grodziska. Chodzi o to, aby przywrócić jego funkcjonalność znowu społeczną, czyli najprostszym elementem jest wytyczenie znowu podejścia od strony wschodniej w kierunku zachodnim do tych wałów grodziska z założeniem naturalnego przebiegu ścieżki do punktów przystankowych tutaj naniesionych kółkami. Funkcja tych punktów byłaby taka, aby na terenie tych punktów pełniły się różnego rodzaju czynności związane z edukacją, czy to przyrodniczą, czy historyczną, czy miejsce odpoczynku lub miejsce pobytu. Wejście na samo wzgórze zaczynałoby się bramą, która by nawiązywała do kultu słońca. Dlaczego? No skoro mówimy o miejscu, którego funkcja jest nieznana, o którym trudno powiedzieć, jak ono funkcjonowało, skojarzyło nam się to z miejscem, które można by poświęcić temu, aby pomówić trochę o znaczeniu słońca w mitologii starożytnych Słowian czy ludów zamieszkujących tu wcześniej, albo również wykorzystać ukształtowanie tego wzgórza do obserwacji naszej planety, naszego słońca w jego wędrówce po niebie i jego znaczenia dla naszych przodków. Stąd pewne rozwiązania techniczne, w które byłyby wyposażone poszczególne punkty edukacyjne. A co to miałoby być, jak to miałoby wyglądać, będę prosił kolegę o przedstawienie.
Dziękuję. O, to jeszcze poproszę. Generalnie rzecz biorąc, tak, Marek tu wprowadził w nas w obszary. Zawsze wychodzi z geodezji. Teraz ja dostałem rolę, żeby powiedzieć Państwu, co można zaproponować. Oczywiście są to pewne szkice, pewne pomysły. Więc tak jak Marek wspomniał, w tym obszarze drugim, ja się może jeszcze cofnę jeden slajd, tak żeby Państwu jeszcze zrobić małe resume. Rzeczywiście te ścieżki komunikacyjne, które tutaj będą wytyczone całkowicie gruntowo, w miarę możliwości nieinwazyjnie i będą prowadzić do tych punktów. To będą zarówno ścieżki piesze, jak i też rowerowe. Natomiast chodzi też o udostępnienie terenu w sposób łatwy i dla osób niepełnosprawnych, aby też swobodnie przemieszczać się między punktami i stworzyć pewną historię, pewną możliwość też własnego scenariusza przemieszczania się po tym terenie, w zależności od tego, co się w tych punktach znajdzie. One będą tematyczne i będą troszeczkę nawiązywać do Takich miejsc, które oprócz oferowania punktu spoczynkowego spróbują nas troszeczkę zainteresować innym spojrzeniem, czyli będzie można przysiąść w cieniu drzew tak naprawdę. Chcemy to wykorzystać, ponieważ no, jeśli góra byłaby niezadrzewiona, jednak w upale mogłaby stanowić pewną uciążliwość. Natomiast wykorzystując te strefy i te okręgi, chcemy stworzyć też taki park właśnie troszeczkę nawiązujący do Parku Iluzji, który zawiera w sobie pewne elementy, tak jak tu Państwo widzą, formę totemów, formę małej architektury, która pokazuje, jak mniej więcej wszystko może się przedstawiać. Wśród tych elementów będą zarówno proste elementy, nie ingerujące mocno w teren, które na przykład, tak jak tutaj po złożeniu, czy po pewnym zaangażowaniu naszego wzroku, czy naszych zmysłów, będą stanowić formę też i pewnej zabawy, ale też i przekazu. Nawiązując oczywiście tematycznie, to co Państwo widzą, to są pewne inspiracje. Natomiast no docelowo oczywiście dla każdego punktu zostanie stworzona pewna narracja, dzięki której będziemy mogli lepiej pokazać tematykę aspektów samego grodziska, jak i też różne dodatkowe rzeczy związane właśnie z siłami natury, z żywiołami, z astronomią, troszeczkę z samym słońcem, ale też i nawiązując do archeologii, czyli tworząc pewne iluzje związane z kamieniem, z gruntem, z ziemią, jak najbardziej. Tak, więc tematycznie, angażująco i z pewnym pomysłem. W obszarze trzecim tak naprawdę docieramy do punktu kulminacyjnego, który znajduje się w finalnej fazie, czyli tam, gdzie jest zarys wałów. I to również zamierzamy wykorzystać w taki sposób, żeby to było miejsce, w którym wszyscy finalnie docierają. Można zebrać tam zdecydowanie większą grupę, czyli skupić rekreantów w jednym miejscu, zorganizować być może nieco większe wydarzenie. Nie chcemy tutaj tworzyć wielkiej infrastruktury w żadnym wypadku. Nie ma tutaj z naszej strony takiego pomysłu. Większość elementów, nawet oświetleniowych, będzie opierała się zupełnie na energii całkowicie odnawialnej, czyli na wykorzystaniu również tak naprawdę energii słonecznej. Natomiast w tym miejscu będzie nieco większy obszar, nieco większe pole do popisu, gdzie będziemy mogli prowadzić właśnie działania edukacyjne czy jakieś imprezy plenerowe. I wyposażamy to miejsce po pierwsze w ścieżkę dookulną pomiędzy wałami. Nie chcemy ingerować również w to i być może w przyszłe również badania archeologiczne, ale w pewnym sensie troszeczkę uwidocznić pewne elementy terenowe, które się w tym znajdują. Będzie to forma ścieżki kulturowo-historycznej, która będzie przebiegać między, nazwijmy to w cudzysłowie, wałami i sygnalizując jednocześnie ich istnienie, opowiadając troszeczkę o ich historii, ale także poruszając tematy związane właśnie z archeologią, żeby troszeczkę uwidocznić, uwypuklić i też w pewnym sensie zwrócić uwagę na prace, które już i być może w przyszłości w terenie się odbędą, a jednocześnie tworzyć pewien zamknięty krąg, który będzie nas prowadził do centralnego amfiteatru, na którym po prostu będzie można wypocząć, bądź, tak jak wspomniałem wcześniej, stworzyć pewien spektakl kulturowy, czy wydarzenia okazjonalne, czy jakieś większe imprezy powiązane, cykliczne, czy zupełnie przypadkowe, bądź po prostu być miejscem rekreacji i wypoczynku, a jednocześnie dość specyficznym miejscem do zabawy ze słońcem ze względu na widoczność tego punktu. To już zaraz chwileczkę Państwu wyjaśnię. Dlatego, że całość przedsięwzięcia i kontynuacja tej ścieżki między wałami będzie w formie takiej galerii, którą tutaj Państwo widzą, przebiegającej pod, no i tu będą dwie wersje, które można by zaproponować. Czyli ta kontynuacja w formie galerii będzie przechodzić pod tak zwanym molem, który będzie formą punktu widokowego, takiego balkonu, z którego będzie można spojrzeć w tą stronę, gdzie ten widok jest najładniejszy. Delikatnie wychodząc ponad koronę drzew. Tu też chcielibyśmy zachować pewną lekkość konstrukcji, nie wchodzić w bardzo skomplikowane i bardzo gabarytowe i kubaturowe obiekty, a jednocześnie, tak jak Państwo tutaj widzą, jest to kontynuacja jakby wyjścia z tego amfiteatru, żeby można było swobodnie dotrzeć na ten punkt bez większego wysiłku dla każdej osoby. Natomiast drugą wersją, którą chcemy zaproponować, to jest oczywiście wszystko w fazie pomysłów. Jest oczywiście wieża widokowa, która w jakiś sposób również będzie dostępna poprzez swoją specyficzną konstrukcję dla osób niepełnosprawnych, dla tych, którzy rzeczywiście nie będą mogli wyjść na górę, będą stosowne peryskopy w cudzysłowie widokowe. Natomiast dalej formuła tej galerii widokowej zostanie jak najbardziej zachowana i wszystkie te elementy będą spójne. No i ta galeria, tak jak wspomniałem, będzie później wracać z powrotem w obszar wałów i kontynuować ścieżką, czyli będzie stanowić w pewnym sensie taki zamknięty krąg. I oczywiście w tym miejscu też pojawią się dodatkowe elementy informacyjne, dodatkowe elementy edukacyjne, tak żeby uzupełnić, żeby to nie było czysto widokowe miejsce, ale żeby jednak móc wracać do tego miejsca w każdej porze roku też, bo te wszystkie elementy będą współpracować z porami roku, więc czy Państwo odwiedzą to w lecie, czy w zimie, za każdym razem będzie to wyglądać troszeczkę inaczej. Chcemy to zgrać właśnie z tą naturą i pomimo tego, że teren jest mocno zarośnięty, że tak powiem bardzo potocznie, to właśnie chcemy to wykorzystać tak naprawdę, a nie się tego pozbywać.
I bardzo ważne jest to, że przybliżając to wszystko, chcemy wykorzystywać naturalne elementy. Tak jak mówię, nie budujemy żadnej infrastruktury, nie zakładamy, że pojawi się tam na przykład energia elektryczna czy jakieś tego typu infrastruktury czysto techniczne. Raczej bazujemy na wykorzystaniu elementów naturalnych, energii naturalnej, jeśli już, żeby w pewnym sensie doświetlić. Na przykład efekt fotoluminescencji, czyli te totemy czy te elementy wszystkie, które się znajdą w ramach małej architektury, będą w dzień się naładowywać światłem i przez kilka godzin wieczorem ją oddawać, naturalnie przygasając w dalszej części nocy. Tak więc to wygląda. Oczywiście to jest zbiór szerszych pomysłów. Cały czas jakby staramy się doprecyzowywać te elementy. To wymaga oczywiście jeszcze głębokiego studium, także i również terenowego, więc przy tej okazji zapewne wiele jeszcze elementów czy ograniczeń może się pojawić, ale jest to taka wstępna faza, w której chcieliśmy to wszystko zaprezentować. A że doskonale się uzupełniamy, to pan Marek jeszcze sprowadzi cały pomysł na ziemię.
<laughs> Nie, nie będę sprowadzał na ziemię. Będę próbował zaproponować pewne rozwiązanie, proszę Państwa, dlatego, że tak jak kolega Grzegorz mówił, chcemy wykorzystać atuty tego miejsca, czyli jego ukształtowanie, jego funkcję społeczną w przeszłości oraz istniejącą dzisiaj, jak to było tu wielokrotnie mówiono, dżunglę do jego przyszłych funkcji, czyli ukształtowanie jako przebieg ścieżek, punktów edukacyjnych, dydaktycznych, miejsce rekreacji, pobytu, edukacji i formy spędzania tam aktywnie czasu. Wiemy, że w tej chwili jest to teren objęty jedną działką, stanowi Skarb Państwa w administracji Lasów Państwowych. Może to stanowić jakiś problem w zakresie funkcjonowania tego rozwiązania, o którym tu mówimy. Jednak zanim doszłoby do formalnego, ewentualnego przejęcia terenu przez miasto i doprowadzenia do zapisów w odpowiednich miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego, jest takie rozwiązanie, które istnieje w ustawie o ochronie przyrody, forma ochrony przyrody, zespół przyrodniczo-krajobrazowy, który może ustanowić Rada Gminy. Ona powołuje taką formę do istnienia, określa jego funkcjonowanie i zasady działania. I wówczas mamy sytuację tego typu, że nie do końca mamy rozwiązane jeszcze kwestie władania gruntem, ale już mamy wpływ na to, co się na terenie dzieje. Można podejmować pierwsze działania związane z projektowaniem, konstruowaniem całości założeń i nawet doprowadzeniem do zaistnienia większości rozwiązań terenowych w postaci ścieżki edukacyjnej, właśnie tej historyczno-kulturowo-przyrodniczej, a kwestie Twardych inwestycji, te, które wymagają uzyskania pozwoleń na budowę, można w międzyczasie prowadzić w uzgodnieniach z Lasami Państwowymi, ewentualnie przejęcie gruntu na rzecz skarbu, na rzecz gminy i doprowadzenie do odpowiednich zapisów w odpowiednich dokumentach, czy to studium, czy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Co najważniejsze, ustawa o ochronie przyrody przewiduje takie rozwiązanie, że w momencie, w którym docelowo byłby tam ustanowiony park kulturowy, do czego zmierzamy, automatycznie przestaje funkcjonować zespół przyrodniczo-krajobrazowy. W związku z powyższym mamy wszystkie funkcje, o które nam chodziło, społeczne zachowane, przy minimalnej ingerencji w teren, bez niszczenia tych zasobów, nazwijmy to historyczno-naukowych, na których jeszcze powinni koledzy archeolodzy pracować, abyśmy mogli więcej materiałów ciekawszych włożyć w to miejsce. Dziękuję.
Dziękujemy panom serdecznie. <clears throat> Wspaniała przyszłość jawi się przed Grodziskiem. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku lat uda się zrealizować ten odważny plan wykorzystujący część mocnych stron Grodziska, jaką jest bez wątpienia widokowa wartość, widokowy walor tego wzniesienia odsłaniający piękną panoramę na południe i południowy wschód i w zasadzie południowy zachód Polski także. Co niezmiernie cieszy, próba uniknięcia disneylandyzacji tego miejsca też jest bardzo, bardzo cenna.